Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
No to rozpoczynamy dzisiejszy temat dla reportera, drodzy słuchacze. Mamy godzinę dziewiątą szesnaście. W studiu jest Leszek Wspaniały.
Dzień dobry.
No i jest Bartosz Skopiński.
Jest. Widzę.
I będzie też Kasia Rososzko, a teraz to już szybciutko odbieramy telefon, bo widzę, że dzwonią, to odbierzmy. Halo, halo.
Halo?
O, właśnie tak to wygląda.
Jakieś niepowodzenie na początek.
Tak, ale mam nadzieję, że zaraz ktoś powtórzy numer siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście na swoim telefonie. Wpisze go ponownie, kliknie zieloną słuchaweczkę i zadzwoni do nas. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. O, może teraz się uda. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry. <clears throat> Ja dzwonię z takim problemem.
Co się stało?
Dzieci z Pęcławia jeżdżą do szkoły na Kopernik, na ulicę Perseusza, między innymi. I tam są dwa autobusy z Pęcławia. Jeden jedzie chyba siódma pięć, drugi siódma dwadzieścia pięć. Obydwa podjeżdżają pod szkołę w Białołęce, więc siłą rzeczy w Głogowie są siódma czterdzieści dwa czy siódma czterdzieści pięć, w zależności gdzie, na których przystankach ile osób wsiada czy wysiada.
Mhm. Mhm.
A autobus miejski szóstka odjeżdża o siódmej czterdzieści spod P K S-u. Więc nie mogą te dzieci zdążyć na ten autobus, a następny jest ósma, ósma, ósma siedem chyba. Więc przyjeżdżają na połowę lekcji, są problemy, nauczyciele się denerwują, jak jest sprawdzian, to dosłownie no jest problem, bo mają niezaliczony, nawet raz wnuczka jechała taksówką, żeby zdążyć na sprawdzian. Czy można by było ten, ten miejski po prostu przesunąć na siódmą pięćdziesiąt? Czy byłaby taka możliwość? dziesięć minut później i by wszystko rozwiązał.
No, z... zapytamy, zapytamy. Bardzo dziękujemy za tą informację.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia, do usłyszenia.
Dziękujemy ślicznie. Do usłyszenia.
No to będziemy pytać w takim razie, może się...
Ale, ale zobacz, jak to wszystko dokładnie podane. O który, o który, o który odjeżdża autobus z Białołęki, o który jest w Głogowie, o który jest następny miejski.
Tak, a jak?
Tak więc, no, będziemy pytać. Oczywiście, że tak.
Jasne, że będziemy pytać, a teraz odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Witam. E, proszę Państwa, ja dzwonię w takiej sprawie. E, chodzi o ten e, łącznik e, tutaj na Paulinowie, gdzie teraz jest ten objazd, tam nie wiem, Cisawa czy jaka tam ulica, tam często na ten temat
Mhm.
Cisa...
dywagujecie.
Cisawa i Paulinów. Mhm.
Mhm, tak, tak.
E, chodzi mi o to, żeby, no teraz pewnie już tego nie zrobią, Ale zastanawiam się, dlaczego wcześniej nie odmalowali tam e, e, linii e, na jezdni, bo powiem, że na przykład po zmroku jeszcze jak pada deszcz, tam praktycznie nic nie widać.
To fakt.
Żeby się ktoś tym po prostu zainteresował, bo tam można sobie uszkodzić auto. Ja sam ostatnio jechałem i praktycznie mnie pociągnęło tam w prawo yy, po, tym, po takich dziurach, nie?
Mhm, dobra.
Czyli mówimy o drodze
Czy coś z tym można by było zrobić?
Cisawa Paulinów, tak? To o tym pan mówi. Tam, tam było w ogóle oznakowanie poziome?
Chyba nie.
No właśnie nie kojarzę, żeby tam była linia. Yy,
Tam chyba nigdy nie było oznakowania poziomego w, w postaci linii, ale, ale to, to jest może rzecz, która się zmieni niebawem, no bo ja przypominam, że tam jeszcze hospicjum powstało.
Tak.
Tam ten ruch będzie zupełnie tam.
Tak, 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 tak. No tam są linie, ale ich praktycznie nie widać. No są wytarte, tak?
Mhm. Dobra, no to w takim razie przekażemy informację do... Um, tak.
Do miasta i do powiatu, bo to część drogi jest powiatowa, część miejska.
Tak, to tak wygląda właśnie. I część jest Paulinów, część jest Cisawa.
Tak jest.
Dobrze, dziękujemy bardzo i pozdrawiamy naszego słuchacza. I czekamy na kolejne telefony. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. To był kolejny telefon. Troszkę można powiedzieć też nawiązujący do dróg, bo pierwszy nawiązywał do autobusów, to autobus jeździ po drodze, nie?
Tak.
No a drugi też to.
<laughs> Zdecydowanie tak.
<laughs> Dobrze.
Latających jeszcze nie wymyślili.
Dobra, to bo jest też z nami będzie Iwona, która też opowie o pewnych sprawach na naszej antenie. Ale najpierw w takim razie przenieśmy się do Polkowic, do Kasi Rososzko.
No to ja może z taką ciekawostką, a dla niektórych być może bardzo przydatną informacją. W Komendzie Straży Miejskiej w Polkowicach zamontowano alkomat umożliwiający samodzielne zbadanie zawartości alkoholu w wydychanym powietrzu. Można z niego korzystać bezpłatnie przez całą dobę. Tutaj, jak podkreśla komendant Straży Miejskiej w Polkowicach Artur Gałuszka, wszystko po to, by wyeliminować z dróg nietrzeźwych kierowców. I mowa tu nie tylko o kierowcach samochodów, ale także i rowerów, czy też hulajnóg, które w ostatnim czasie stały się bardzo popularne, a osoby, którym, które nimi jeżdżą, również muszą być trzeźwe. Alkomat zakupiono z funduszy gminnych i tak jak wspomniałam wcześniej, jest ogólnodostępny dla mieszkańców. Przez całą dobę można korzystać z niego bezpłatnie, także mamy nadzieję, że spełni swoją rolę.
A ja przypominam, żeby przypadkiem pod wpływem nie jechać sprawdzać, czy się ma.
A bywały już takie przypadki.
No przecież, że tak bywały.
Bywały już takie przypadki, bo oficerowie prasowi już w regionie dobrych kilka miesięcy czy lat temu informowali o takich przypadkach, że ktoś przyjechał na komendę sprawdzić się, czy jest trzeźwy. Okazało się, że jest pod wpływem i, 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 i próbował odjeżdżać swoim samochodem.
A przyjechał nie autobusem.
No to już zakrawało na zdarzenia kabaretowe. Natomiast o autobus linii numer sześć, o którym wspominała słuchaczka, żeby go odrobinkę troszkę przyspieszyć, nie po ósmej, a przed ósmą, żeby uczniowie zdążyli dojechać, to już w komunikacji miejskiej oczywiście pytamy. Mam też odpowiedź dla słuchacza, który dopytywał o budowę łącznika między Rzemieślniczą a Transportową.
Hmm?
Budowa rozpocznie się tego łącznika w przyszłym roku, zakończy w dwa tysiące dwudziestym piątym, tak więc taka inwestycja etapowana. W końcu mieszkańcy tej części miasta się doczekają. Czekali, czekali i się doczekają. Tylko jeszcze odrobinkę cierpliwości, w sensie kilka czy kilkanaście miesięcy do, kilka do rozpoczęcia, myślę, a kilkanaście do zakończenia tejże inwestycji. Tak więc, drodzy słuchacze, bądźcie cierpliwi. Teraz ktoś cierpliwie ładnie do nas się dodzwonił.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam też taką prośbę co do autobusu numer sześć, też o autobus numer zero.
Tak.
Tym autobusem też dużo młodzieży dojeżdża do szkół i no, bardzo często się spóźniają.
Czyli co te...
Do ósmej nie dojeżdżają przynajmniej na Stare Miasto.
E, Czyli jaka, jaka jest pani sugestia?
E, Bo on jest na przykład na Legnickiej o siódmej czterdzieści cztery.
Tak? O siódmej czterdzieści cztery na Legnickiej, ale
Na Leg... Tak?
co pani proponuje? Co możemy przekazać do komunikacji ewentualnie, żeby się...
Nawet na siódma trzydzieści, trzydzieści pięć, gdyby był na Legnickiej, to by było super.
Mhm.
Bo spokojnie młodzież dojeżdża na Stare Miasto i zdążą do ekonomika czy do samochodówki. A tak no bardzo często przed samą ósmą za dwie, za trzy są i no nie zdążą dojść do tej szkoły, zawsze mają te spóźnienia.
Mhm, mhm. Okej, no to już za chwileczkę będziemy przekazywać i dziękujemy za to zgłoszenie.
Ja również dziękuję.
Pozdrawiamy serdecznie i do usłyszenia.
Mamy kolejne zgłoszenie zanotowane.
Tak.
Autobusowe. O, a teraz?
Autobusowe.
Też autobus? Halo, halo?
Dzień dobry.
Yy, Jeszcze raz dzień dobry, ja dzwonię, bo słyszałam tu wypowiedź pani przed chwilą i słyszę, że będzie miała zagwozdkę komunikacja miejska, bo mi właśnie chodziło o szóstkę, żeby odjeżdżała nie siódma czterdzieści, a siódma pięćdziesiąt, a pani właśnie mówi, żeby odjeżdżała jeszcze wcześniej.
Ale pani mówiła o zerówce.
Ale pa, pa, pani mówiła o zerówce z Legnickiej, nie, nie z Tysiąclecia.
Ale o szóstce chyba też coś wspominała.
Nie, nie, o zerówce.
A mi właśnie chodzi o szóstkę, żeby odjeżdżała nie siódma czterdzieści, tylko siódma pięćdziesiąt.
Yy.
I to by już wszystko rozwiązało. A ten po ósmej to sobie może jeździć normalnie.
No, oczywiście, że tak. Dziękujemy ślicznie.
Tak, natomiast nasza słuchaczka faktycznie mówiła o zerówce, o szóstce chyba nic nie wspomniała.
Yy. Nie, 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 ja nie kojarzę, żeby mówiła coś o szóstce. Pierwsza słuchaczka mówiła o szóstce, druga o zerówce i już te sugestie do komunikacji miejskiej przekazaliśmy.
Tak. Ja też mam sugestie, dużo mam sugestii, ale nie przekazuję.
A czemuż to tak?
Bo ja czekam na nowy rok. Nowy rok, nowe możliwości. Może znajdą się nowe pieniądze.
Ale gaś...
Jakieś, wiesz, na, na jakieś zmiany.
Ga, ga, gaśnicy proszkowej żadnej używał nie będziesz, nie.
E, nie, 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 nie. Halo, halo, dzień dobry, witamy.
No dzień dobry.
Słuchamy.
Chciałam złożyć życzenia świąteczne Mogę?
Proszę, proszę.
Dobra. To chcę złożyć życzenia pani kierownik z Dino na drugim Piastowie, paniom sprzedającym, bo bardzo się, się narabiają tam. Życzę im wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka i na nowy rok tak samo dużo zdrówka.
Bardzo dziękujemy za te życzenia. Oczywiście przekazujemy już wszystkim pracownikom.
Mo- może, może nas tam słuchają gdzieś na zapleczu.
No, się narobili, to może nie. Bo wiesz, jak ktoś jest na, narobiony, to, to nie ma czasu na słuchanie.
To się narabia.
Ale nie zmienia to faktu, że pozdrawiamy jak najbardziej mm, wszystkich pracowników, nie tylko tego sklepu, wszystkich pracowników, którzy teraz mają bardzo gorący czas. E, taki moment, kiedy naprawdę muszą stanąć na wysokości mm, zadania, kiedy obsługi, obsługa musi być na najwyższym poziomie, no bo też przecież ta i w najwyższym tempie, bo to przecież każdy, każdemu się gdzieś śpieszy aktualnie.
Na najwyższym tempie. To, to towar znika z półek szybko, bo to przecież trzeba zrobić zakupy i zapasy na święta. My słuchamy naszych słuchaczy, a w najbliższy piątek, piętnastego grudnia, będzie można posłuchać głogowskich podróżników Grażyny i Stefana Sroczyńskich podczas swojego kolejnego spotkania z cyklu Fotostopem przez świat. Zapraszają do Centrum Kultury Miejskiego Ośrodka Kultury w Głogowie. Wstęp jest wolny, godzina osiemnasta. Nieco tajemniczy tytuł, tym razem Fotostopem z uśmiechem i duszą na ramieniu.
To chyba słuchaczka jeszcze raz dzwoni do nas. Halo, halo.
Tak, do pana dzwonię jeszcze raz.
Ale pani jest teraz na...
Bo czy ja powiedziałam, że to do sklepu do Dino drugi, na drugim Piastowie?
Tak, tak, powiedziała pani to.
Tak powiedziałam?
Mhm.
Dobrze.
Proszę bardzo. Pozdrawiamy naszą słuchaczkę, drodzy słuchacze. E, dzwonicie pod numer siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. E, także pozdrawiamy na drugim Piastowie. Albo na drugim Piastów Śląskich. Albo na Piastów Śląskich dwa.
Na osiedlu Piastów Śląskich, żeby... O tak, w, że w pełni.
E, że dwa. Że trzy.
Kiedyś słuchacz dzwonił i pytał, dlaczego na znaku jest kierunkowskaz na Piastów, a nie Piastów Śląskich.
No, ale, ale na Piastów.
No tak skró- skrótowo, no.
No ale na Piastów. Śl powinno być kropka.
Śl. Piastów śl.
I kropka.
I kropka.
E. Dobrze, to teraz skoro rozmawialiśmy i skoro mówiłeś, że zapraszamy też na spotkanie z podróżnikami, my teraz zapraszamy na spotkanie z Iwoną Mierzwiak z Lubina. Iwona nam też tutaj coś przygotowała.
Dzień dobry Państwu. Dziś trzynastego grudnia Lubin upamiętni czterdziestą drugą rocznicę wprowadzenia stanu wojennego w Polsce. Do udziału w obchodach wszystkich mieszkańców zaprasza powiat lubiński. Uroczystości y, upamiętniające tą rocznicę rozpoczną się o godzinie osiemnastej mszą świętą, która odbędzie się w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej w Lubinie. Tuż po nabożeństwie odbędzie się przemarsz pod pomnik pamięci ofiar Lubina osiemdziesiąt dwa, gdzie złożone zostaną kwiaty i zapalone znicze. Ale ważna jest też informacja dla kierowców. Dzisiaj miejsca parkingowe przy ulicy Chrobrego, Piastowskiej i Prusa będą wyłączone z ruchu, jak usłyszeliśmy, dla bezpieczeństwa uczestników obchodów. Przypomnijmy, dzisiaj przy tych ulicach nie będzie można zaparkować. Już jutro wszystko wróci do normy.
To były wiadomości z Lubina.
Dziękuję.
Proszę, proszę, proszę. A teraz nasz słuchacz, który mam nadzieję się nie rozłączył. Halo, halo, dzień dobry.
<laughs> Słuchamy.
Halo, dzień dobry.
Słuchamy.
Proszę Pana, ja dzwonię w Rusz, z Ruszowic, z ulicy Tęczowej. Ja dzwoniłem w piątek przy ulicy czterdzieści, czterdzieści sześć,
czterdzieści osiem jest uszkodzona studzienka.
sześć. Proszę pana, tam jest, no według mnie, pęknięta studzienka. Tam jest tak uderzenie, proszę pana, samochody jak je, jadą, to tak jak pociąg, jak kiedyś jechał. Tu, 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 tu.
Zgłosiliśmy to zaraz... Z, z,
No i proszę pana, i to nie zostało z-, gdzieś zgłoszone, żeby ktoś to zrobił. No przecież ludzie, bójcie się Boga przecież.
O, pewnie się boją, ale jeszcze nie mają roboty za, za, za ten, za, za zapisanej na przykład.
zgłosiliśmy to za, zaraz po audycji. Od razu zgłaszałem, także
Tak, było zgłaszane, na pewno było zgłaszane. E, więc no teraz tylko wszystko w rękach osób, które mogą to naprawić i zadziałać w tym temacie.
naprawić, dokładnie.
Ja myślę, że jak taka studzienka pękła, no to też nie jest chwila, moment, żeby odlać następną, no a raczej w zapasie studzienek się nie ma.
A może mają?
A może mają, no i tego nie wiem, no ale mamy nadzieję, że za moment ta studzienka będzie już leżała w, we właściwym miejscu i w, w całości.
No i miejmy nadzieję, że też te wyrwy w drodze zostaną połatane, bo wczoraj miałem okazję rozmawiać na ten temat z osobą, która była świadkiem, jak auto, które jechało przed tą panią, no wpadło w taką dziurę, że jakiś element plastikowy odleciał od podwozia, tak więc...
Dobrze, że plastikowy, nie metalowy albo koło.
Albo koło. No wyrwy są już takie, że faktycznie można coś tam sobie uszkodzić. A wracając do tematu czterdziestej drugiej rocznicy wprowadzenia stanu wojennego, to oczywiście nie tylko w Lubinie, ale i w Głogowie. Tradycyjnie jak co roku tego rodzaju obchody organizuje starosta głogowski, który serdecznie zaprasza do wspólnego upamiętnienia w tym przypadku czterdziestej drugiej rocznicy wprowadzenia stanu wojennego trzynastego grudnia o godzinie trzynastej przy tablicy upamiętniającej pobyt w głogowskim więzieniu internowanych działaczy Solidarności. Tablica jest umieszczona na murze zakładu karnego w Głogowie i tam o godzinie trzynastej początek hymnem państwowym wszystko się rozpocznie, następnie przemówienia starosty wspomnianego Jarosława Dudkowiaka, a także wiceprzewodniczącego Rady Powiatu Radosława Kosmalskiego. Potem też montaż słowno-muzyczny przygotowany przez uczniów drugiego Liceum Ogólnokształcącego i na koniec złożenie wiązanek kwiatów pod tablicą. Tak więc osoby, które chciałyby w ten sposób wspólnie z władzami powiatu i innymi mieszkańcami upamiętnić tę historyczną datę, to zapraszamy dziś na godzinę trzynastą do Głogowa w okolice tablicy umieszczonej na murach zakładu karnego.
No właśnie. E, drodzy słuchacze, jest na zegarku dziewiąta trzydzieści jeden. Fajnie, że dzisiaj dość dużo telefonów, fajnie, że dzwonicie. Natomiast my musimy zrobić krótką przerwę reklamową i zaraz po tej krótkiej przerwie reklamowej wracamy do was z drugą częścią dzisiejszego tematu dla reportera.
Wracamy, wracamy do tematu dla reportera. Wiki, wiki, czekałem na ciebie.
Wróciliśmy i, i tak się... Czekaj, czekaj, bo się zawiesiłem, bo ktoś tu na, na naszego radiowego messengera wysyła informację.
Dobrze, to jeszcze, to jeszcze mam informację od naszego słuchacza, który do mnie pisał, że ulica Galileusza, Gwiaździsta. Kilka ozdób świątecznych umieszczonych na latarniach nie świeci.
O! Jakie, które ulice?
Galileusza Gwiaździsta. Na pewno dwie w okolicach targu na Koperniku i dwie w okolicy skrzyżowania Galileusza Kosmonautów Oriona.
Mhm. A cały czas ta iluminacja świąteczna jest instalowana, bo wczoraj widziałem służby na tysiąclecia, widziałem, że montują.
No, no, no.
Czekaj, czekaj, co tu nasza słuchaczka pisze? W, w Głogowie jest bardzo duży problem z przewozem wielkich gabarytów, e, czyli elementów wiatraków.
Coś
Przewóz jest wykonywany za szybko, zdaniem naszej słuchaczki, czyli punktualnie o dwudziestej drugiej.
o dwudziestej drugiej?
Ale czemu napisała punktualnie rano rusza o dwudziestej drugiej? Może to słow, słownik poprawił, tak.
Po, po prostu pewnie słownik poprawnił.
Pani jest kierowcą autobusu i o tej porze wykonywane są jeszcze kursy. Wtedy stoi z pasażerami. Średnio piętnaście trzydzieści minut robi się sznur aut. Pytanie, czy można zapytać, czy te elementy wielkogabarytowe można na przykład o północy przewozić, kiedy już jest ruch, ruch jest mniejszy.
Wystarczy dwudziesta... Tak, wystarczy dwudziesta druga piętnaście, Leszku.
Albo dwudziesta, a tylko do dwudziestej drugiej autobusy jeżdżą? Nie do dwudziestej trzeciej?
Nie, ale my, myślę, że wystarczy dwudziesta druga piętnaście. Otóż po dwudziestej drugiej jakoś zauważyłem, że jest jakiś większy ruch, wiesz? Tak jakby dużo osób kończyło pracę i, i po prostu jest większy ruch.
O, o,
Zresztą kiedyś już nasza słuchaczka tutaj przecież dzwoniła do tematu dla reportera i informowała nas o tym, że jej mąż na przykład wracając z pracy często musi niestety jeszcze czekać na drodze, bo na przykład wiatrak wiozą, nie? W sensie element wiatraku.
mhm, mhm, mhm.
Więc y, możemy przekazać, żeby tak, nie wiem, dwudziesta druga piętnaście, trzydzieści to już by było zdecydowanie inaczej na pewno.
No,
Północ to myślę, że trochę za późno, no bo to jednak dwie godziny przestoju są dla firmy, a to też wiadomo są pieniądze, tak.
koszty. Mhm.
Ale myślę, że te pół godzinki nie sprawi jakiejś wielkiej różnicy.
Zasugerujemy tu delikatnie.
Tak jest. Także bardzo dziękujemy za tą wiadomość od naszej słuchaczki.
Tak, nie, kolejna sytuacja, kiedy ktoś nie ma możliwości do nas zadzwonić, ale kontaktuje się właśnie przez Messengera Radia Elka Zagłębia Miedziowego, bo ptak nas znajdziecie właśnie na portalu społecznościowym na Facebooku, tak więc ptak nas znajdziecie.
Pozdrawiamy. Ptak nas. No właśnie. Więc polecamy. Znajdujcie. A teraz to jeszcze wrócimy oczywiście do kolejnego tematu z Polkowic, bo Kasia opowie nam jeszcze o Wigilii.
Na naszym portalu informujemy również o Wigilii Miejskiej w Polkowicach, która odbędzie się już w najbliższy piątek. Wydarzenie rozpocznie się o godzinie siedemnastej i trwać będzie do dziewiętnastej. W programie między innymi wspólne kolędowanie, które poprowadzi Przemysław Szczotko wraz z uczestnikami warsztatów wokalnych działających przy Centrum Kultury. Wystąpią też dzieci z Katolickiej Publicznej Szkoły Podstawowej. Każdy z uczestników będzie mógł również skosztować ciepłego posiłku, a dla mieszkańców przewidziano drobne upominki. Także ten piątek, godzina siedemnasta, Wigilia Miejska w Polkowicach.
No, to zapraszamy. By słuchaczka się poprawiła, rusza przewóz miało być.
Tak, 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 no widziałem właśnie.
Także dobrze, temat mamy zapisany i, i będziemy przekazywać.
Czyli...
Także mm, na spokojnie. E, kochani, my czekamy tutaj nadal na wasze telefony. Ale tutaj widzę, że ktoś jeszcze pisze. Nasza kolejna słuchaczka pisze, że prosi, aby zapytać w ratuszu, czy można by było podświecić czapkę Mikołaja.
No. Ratu, wieża ratuszowa jest z iluminacją, ale żeby jeszcze dodatkowe światło na czapkę, żeby było ją widać po ciemku
Tak, no. No, w sensie myślę, żeby tak spod spodu, ale to ja nie wiem, bo to jest inwestycja już grubsza i to na to trzeba mieć jakieś fundusze i środki, bo...
i, i, na, i na wysokości.
E, tak, e, to chwała na wysokości. <laughs>
Też.
Dobrze, dziewiąta trzydzieści siedem. Zapytać możemy jak najbardziej. Na przyszłość, no bo po szesnastej jak już jest ciemno, to jej nie widać praktycznie. A może i takie lampki świąteczne dać dookoła jeszcze, wiesz. To byłby czad.
W sensie, w, w sensie ze światełka.
No takie światełka, wiesz, z lampek, to już w ogóle byłby czad.
No, zapytamy.
No, wtedy wyglądałoby już to naprawdę zacnie. Dobrze, to my przekażemy te informacje, tą sugestię. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Aktualnie to coś mi się tutaj... Mm,
Coś z- zacięli się nasi słuchacze w drugiej części.
tak, ale ja się tu zaciąłem, widzę, że mi się zacięło tutaj coś. O, dobra, już jest lepiej. Także zapytamy na pewno o to, o to podświetlenie, bo no, powiem ci, dobry pomysł.
O, prze- o przewóz gabarytów też.
O tak, to tak, to też nie, nie zmienia faktu, że też o to zapytamy. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, ostatnie siedem minut do dyspozycji, do dziewiątej czterdzieści pięć tylko tyle czasu pozostało, więc mamy nadzieję, o, tak jak teraz słuchacz korzysta z linii i proszę, dzwoni. Halo, dzień dobry.
Słuchamy.
Dzień dobry, ja dzwonię właśnie wam podpowiedzieć w tej sprawie tych wiatraków. E, dowiedziałem się ostatnio właśnie temat, że oni wyjeżdżają nie o dwudziestej drugiej, tylko za piętnaście, z tego powodu, że niby nie wyrabiają się w godzinach pracy i mieli kiedyś wyjazdy o dwudziestej drugiej, a teraz zmienili na za piętnaście, bo po prostu potrzebują do rana, żeby dojechać i im brakowało czas pracy kierowcy.
Mhm.
I dlatego
A.
Tak się domyśliłem.
wyjeżdżają. Tylko najśmieszniejsze jest to, że po prostu gdy oni wyjeżdżają, blokują całą drogę, a bez problemu cały pas jest wolny, które samochody mogłyby ominąć te wiatraki po prostu na jednym pasie, bo jest na tyle przejazdu. No ale to panowie służby zatrzymują cały ruch, no i faktycznie tam stoimy piętnaście dwadzieścia minut, bo też tam tędy jeżdżę, także tyle po prostu chciałem podpowiedzieć, że na tej zasadzie tak to wygląda.
Mhm. Bardzo dziękujemy za tą odpowiedź.
Okej. Tak.
Pozdrawiamy naszego słuchacza.
Co nie zmienia faktu, że też oficjalne zapytanie skierujemy do, do firmy i,
Ale widzisz, to tak jak myślałem właśnie, że to tak będzie, że to wszystko kwestia finansowa, nie?
i czasu pracy.
Tak, i czasu pracy. No ja się nie dziwię. Poza tym z tym, tym, że blokują całą drogę, to ja się trochę nie dziwię, bo mm, wtedy ten kierowca...
Dla kwestia bezpieczeństwa.
Tak, raz, że kwestia bezpieczeństwa, ale wtedy też ten kierowca, który mm, jedzie z tym wielkim gabarytem, nie musi się aż tak bardzo stresować, że komuś przetrze auto na przykład, bo może się okazać, że gdzieś będzie dziura, gdzieś będzie jakiś uskok delikatny, będzie ruszał lekko kierownicą I już może niestety spowodować to, że wbije się komuś w auto, no a tego chcą raczej uniknąć.
Na przykład. Może być problem.
Więc no, z jednej strony rozumiemy, że jest miejsce, ale z drugiej strony no, może być problem właśnie przy takich, przy takim ruchu. Jedno jest pewne, zapytać na pewno zapytamy, oficjalne pismo Leszek napisze i będziemy się dowiadywać, co z tym fantem można zrobić, bo drogi nie zmienią. To nie ma takiej opcji w ogóle.
No raczej.
No, odbieramy kolejny telefon.
Słuchamy.
Dzień dobry, witamy.
Ale przepraszam jeszcze raz, ja dzwonię w tej sprawie, tylko że ja mówiłem o pasie przejezdnym, tylko chodziło mi o to, gdy oni stoją i my stoimy, po prostu oni jeszcze czekają po prostu na odjazd. I nic się nie dzieje, oni po prostu stoją sobie na poboczu i cały sznur samochodów jest.
A, dobra.
Tu by się można było zapytać, dlaczego w międzyczasie nie puszczają kierowców, żeby jednym pasem jechali. Rozumiem, jak oni ruszają w drogę, to rozumiem, że e, trzeba zamknąć drogi, ale gdy oni stoją, po prostu czekają sobie dwadzieścia minut czasami, zanim wyjadą na drogę, a ruch już jest zablokowany, czyli autobusy miejskie wszystkie już stoi i po prostu puszczają objazdami i czekamy wszyscy, bo aż panowie ruszą, nie?
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm.
Na tej zasadzie o to chodzi.
No to teraz, to teraz już rozumiem. Dobra, to już mamy <laughs> uściślone w takim razie.
Dziękuję.
Dzięki wielkie, pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo.
E, to dobrze, że było dopowiedziane. To ja źle zrozumiałem w takim razie, bo myślałem, że w trakcie jak jedzie ta, to auto, że można obok przejechać. E, dobra, to czyli chodzi o tych, o, te, o ten patrol, <laughs> chciałem powiedzieć.
No, nasz, no, w, w sumie pilot.
E, pilot.
O.
Halo, halo, dzień dobry.
Słuchamy.
Dzień dobry. Proszę pana, ja chciałem spytać, wczoraj zostało mi wyłączony telewizor.
O!
Wyskoczyło brak za, zarejestrowanych kanałów, a należę do Wektry i chciałam spytać po prostu, no, czy to po prostu, nie wiem, gdzie mam się to zgłosić.
Mm. No do Wektry.
Najlepiej do Wektry.
No ale wie pan co, no nie wiem, dlaczego to tak się stało.
Ale to, to pyta się pani, dokąd się zgłosić, to do Wektry. A czemu się stało, to my też nie wiemy.
Ja, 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 jakby pani przestało działać w radioodbiorniku Radio Elka, to wtedy takie słuchanie,
O.
Aha, aha, aha.
takie pytanie było bezzasadne. Natomiast co do telewizji, no to...
No to dobrze, dobrze.
A opłacą, rozumiem, że opłacone pani, pani wszystkie rachunki.
Opłacone mam wszystkie rachunki, tylko że po prostu, wie pan co, to jakaś była ta y, zmiana chyba.
A, a może, może, bo to, tak, pierwsza rada informatyka, jak coś się dzieje z komputerem, spróbuj włączyć i wyłączyć. To może podobnie z dekoderem, proszę włączyć i wyłączyć. Może tu coś pomoże.
W, w, robiłam to, proszę pana,
A.
A,
nic nie daje.
Uuu.
Mi się wydaje, że to po prostu mówili, że to będzie zmiana chyba, no ale niedawno, no ile, parę lat, no może cztery
no to nie.
Jakaś, jakaś,
lata, były dekoder. No to jest ten dekoder, to nowy, czy, no nie
Mm.
jakaś grubsza sprawa.
wiem, no to nic będę.
Musi się pani w, u, u, w operatora dowiedzieć.
Tak jest, tak jest.
Dobrze, dobrze, dziękuję panu bardzo. Do widzenia.
Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia.
Proszę bardzo. Do widzenia. E, no a poza tym, jak mieliby zmienić dekoder, to muszą pani zmienić, no bo pani opłaca rachunki. To nie jest tak, że nie wiem, nagle coś zmieniają, a pani na pani dekoderze to nie działa.
Tak.
To jest ich obowiązek, to mają w ustawie, w umowie, przepraszam, z panią podpisaną.
Mm.
E, tak jak i pani ma podpisane, że pani musi na czas opłacić rachunek, no to także to tak wygląda.
Tak.
Każdy musi się ze swojej umowy jakoś wywiązać. Na naszym zegarku dziewiąta czterdzieści trzy. Fajnie, fajnie dzwonią, wiesz, a od razu tak człowiekowi inaczej, nie?
Mhm.
Jak dzwonią słuchacze, tak jakoś można porozmawiać.
Oj, bardzo lubimy. I szybciej wtedy audycja nam tutaj mija, kiedy...
Tak, można się dowiedzieć, że na przykład niektórzy mogą mieć problemy z kablówką.
Ja mam nadzieję...
Że coś przełączyli, coś zmienili.
Ja mam gorącą nadzieję i będę mocno dzisiaj wieczorem trzymał kciuki, żeby noga nie powinęła się koszykarkom z Polkowic, które dzisiaj udały się do Pragi na mecz z liderem grupy B Euroligi koszykarek. U S K Praga to drużyna, która jest na...
Łezka.
U S K. U S K Praga jest liderem, ma na koncie z ośmiu meczów siedem zwycięstw, tylko raz przegrały. Przegrały gdzie? W pierwszej rundzie w Polkowicach. Dla...
No i bardzo dobrze, teraz przegrałem w, w kolejnej rundzie w, w Pradze.
Właśnie, dlaczego nie miałyby przegrać u siebie z Polkowiczankami i za podopieczne Karola Kowalewskiego na pewno dziś wieczorem od dziewiętnastej. Ja osobiście mam nadzieję, że fani dobrego sportu na wysokim poziomie też będą dzisiaj trzymać kciuki.
A ja chciałem do, do, chyba dopowiedzieć, że to będzie, jeśli wygrają dzisiaj, to będzie chyba dziewiąta z rzędu, nie? Zwycięstwo.
Nie, nie, bo to osiem z rzędu mają w Orlen Sup, w Orlen Sup, w Orlen Basket Lidze, natomiast tutaj
A, w lidze, dobra, dobra. No ale to są w formie, no to do, dopiszą kilka punktów.
są w formie, bo w, w Eurolidze też sobie pomarańczowe bardzo dobrze radzą. Na osiem drużyn są teraz w środku stawki, na czwartym miejscu. Mają w dorobku trzynaście punktów, pięć zwycięstw, trzy przegrane. No i jeśli dzisiaj by wygrały, no to już zdecydowanie bardzo mocno by się przybliżyły do awansu do dalszych gier z grupy, za co oczywiście bardzo mocno trzymamy kciuki. Drodzy słuchacze, końcówka tematu dla reportera. Jeśli ktoś rzutem na taśmę chciałby nas jeszcze o czymś poinformować, ewentualnie wyemitować komuś kwiaty i motyle, to ma taką możliwość, ale już tylko zostało wam...
A co to jest kwiaty i motyle, bo już dawno nie słyszałem.
O właśnie, no.
No, aby się przydało, drodzy słuchacze, tak podziękować za coś. Może jak studzienkę wymienią na Tęczowej, na Ruszowicach.
O, już zgłosiłem to, przy, przypomniałem się, przypomniałem się.
No my wiem, wiem. I, I może jeszcze jak tam ten autobus, to może ktoś tam, wiesz, zadzwoni i podziękuje.
Oby, oby.
No, a to póki co to my się żegnamy.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dziękujemy ślicznie za dziś.
I zapraszamy jutro.
Na dziewiątą piętnaście.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.